Witam na moim kanale. Mam na imię Vita, mieszkam w Turcji, w mieście Mersin. Dla takich chwil właśnie jak teraz warto żyć, uważam. Zobaczcie, <laughs> jak to wygląda.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu video Türkçe çekiyorum. Şimdi hava çok güzel, çok güneşli. Ben deniz doğru gidiyorum. Witajcie. To taki żarcik. Nie, nie zamierzam nagrywać po turecku, bo po pierwsze uważam, że mój turecki nie nadaje się, a po drugie sama się uczę i nie uważam się za osobę kompetentną do robienia takich e, nagrań. No, ale wpadłam na taki pomysł, że jak już chodzę tak sobie na spacery, to bym mogła na przykład raz na jakiś czas um, to, co widzę, nazywać po turecku, prawda? I gdzieś może tutaj na ekranie a, pewne słowa tureckie, no, po prostu wspominać i wypisywać. D- dzisiaj zacznę e, takie, no, po prostu kilka słów, a może kiedyś jakieś zdania takie, które Wam by się przydały, kiedy będziecie tutaj w Turcji. No, jestem ciekawa, a czy jesteście ciekawi właśnie takich filmików. E, jeszcze raz powtarzam, nie jestem osobą kompetentną do nauki tureckiego, nie będą to lekcje tureckiego, ale po prostu raz na jakiś czas użyję jakiegoś tureckiego słowa, napiszę go, no i może razem spacerując ze mną a, troszeczkę się nauczycie. Więc dajcie znać pod tym filmem, a, czy macie ochotę na coś takiego. No, a jak Wam się spodoba i, i będziecie chętni, to chętnie coś takiego nagram. No i dzisiaj zobaczcie, dzisiaj jest super pogoda, a, słoneczna. Zobaczcie, jakie piękne morze. W ogóle delikatny wiaterek, ale morze ma taki ładny kolor. W ogóle nie mam pojęcia, czy, bo teraz słońce mi świeci w oczy, więc nie mam pojęcia, czy, e, czy widzicie i czy widać w ogóle ten kolor. No i zabieram Was znowu na, na taki spacerek, bo u nas się zrobiło coraz cieplej i chcę sprawdzić, co kwitnie, co w ogóle, jak tutaj teraz wszystko to wygląda. A przy okazji nareszcie chcę wyjść na spacer, pospacerować, poćwiczyć, no i, i troszeczkę um, no, poruszać się, bo, bo ostatnio byłam, dużo spraw było, byłam bardzo zajęta, no i nie dało rady, rady jakoś poćwiczyć. Coś tam troszeczkę robiłam, jakieś przysiady, no ale tego jest bardzo mało, więc chcę pójść na takie maszyny, więc zabieram Was razem. Idziemy. No, taka już trawa, zobaczcie, jaka wysoka, kwitnąca. No, ale może dalej będzie coś bardziej ciekawego.
Zeszłam z takiej ścieżki głównej, troszeczkę tutaj bliżej morza. Jak widać, plaża jeszcze nie jest przygotowana do plażowania, a panowie motorem się tutaj opalają.
No, taką mamy tutaj dalej plażę. Tutaj jeszcze nie byłam, po raz pierwszy a, przyszłam. A przyszłam dlatego, bo poszłam do swego parku, no i nie mogłem tam ćwiczyć, bo się okazało, że przy tych maszynach są takie altanki, kiedyś wam pokazywałam. No i tam jakaś no, młodzież, chłopaki zrobili sobie piknik z piwkiem, z muzyką. No i byłabym jedyną osobą, która tam sobie gdzieś na tych maszynach ćwiczy, więc e, no, pomyślałam, że gerek yok, prawda, że nie potrzeba. No, więc sobie idę tutaj brzegiem morza i, i tyle. Zrobię lepiej sobie taki a, długi spacer. No i poznam nowe okolice. Może znajdę jakieś właśnie te maszyny, gdzie nikogo nie będzie, bo nie chce mi się ćwiczyć w męskim towarzystwie. No i taka tutaj plaża. Zacznijmy, powiem kilka słówek w ogóle, które tutaj mnie teraz e, otaczają. Więc jesteśmy na, na plaży i po turecku plaż jest plaż. <laughs> Mamy dosłownie tak samo. Um, wymowa jest taka sama, pisze się inaczej. No i inna nazwa na plaż to też jest kumsal. Tutaj przed nami jest morze, czyli deniz. Troszeczkę wyżej jest niebo, gök. A tutaj jest słońce, güneş. No, to takie kilka słówek. Muszelka i po turecku muszelka to kabuk. Dużo tu jest muszelek. No a to są kamienie, tak? No i po turecku kamień to jest taş, a kamienie taşlar. Ja jestem bardzo zaskoczona. Widzicie, tam z tyłu chodzi mężczyzna z dwójką dzieci. No i byłam ciekawa w ogóle, co oni tam zbierają. Bo myślałam, jakieś może kamienie, muszelki, prawda? A się okazuje, że oni zbierają szkło. Po prostu zbierają z dziećmi szkło, żeby no jakoś oczyścić plażę.
Zaskakuje mnie a, Turcja i ludzie tutaj. W ogóle co za pomysł, prawda? Bardzo rzadko się spotyka osobę, która na plaży po prostu chodzi i zbiera szkło. Wow. <laughs> Super sprawa, aż mi się zachciało wziąć reklamówkę i, i też pozbierać tutaj śmiecie, które są, bo trochę tego tutaj jest po zimie. No, ta, taki mam dzisiaj fajny spacer. Zobaczcie, jeszcze powtarzam się i powtarzam, ale może już się stęskniłam za morzem, mimo że tutaj mieszkam przy tym morzu. No ale tak to jest, szef, szewc bez butów chodzi, prawda? Czyli mieszka się przy samym morzu, a na spacery wychodzi się rzadko. No akurat tak mi się złożyło, że ostatnio nie mogłam, no ale dzisiaj już po prostu nadrabiam i robię ogromny, ogromny w ogóle, e, ogromny, długi spacer.
A tutaj znalazłam taki kanał. Tutaj tak naprawdę bardzo dużo mamy takich kanałów, którymi woda z gór a, płynie do morza. Bo teraz akurat w tych górach Toros, właśnie w tamtej stronie, dużo jeszcze jest śniegu, no i pogoda już się robi ciepła, więc to wszystko topnieje. No i się nasilają te wszystkie kanały i, i spływa to do morza. No, fajnie to wygląda, taki mały wodospadzik. Właśnie takim kanałem płynie ta woda. Jest tutaj dość płytko. No i zobaczcie, kogo tu spotkałam. W ogóle dzisiaj takie słoneczko fajne. I się wylegają tutaj kotki. Taki śliczny, zobaczcie. Jeden kotek. Tutaj taki, taki rozmarzony kolejny kocur. Ej! Oj, zobaczcie, no wiosna! Oj, no, jednak <laughs> nie polubili się. A tutaj kolejne dwa koty leżą sobie w cieniu. Ojej, zobaczcie, ile tutaj ich przylazło. Ej, tam, tam ci się biją, no. A od kocury. Kocury niegrzeczne. No, tutaj o, proszę bardzo. No i znowu ja jestem nieprzygotowana na te bestie. Nie mam nic a, do jedzonka. Chociaż tutaj zobaczcie, już ktoś tutaj postawił. O, proszę, kotek sobie leży.
Na, należącego sobie i jak ktoś tutaj karmę mu wysypał. On nawet się nie wysila, żeby stanąć. <laughs> Po prostu na leżąco wcina, wcina suchą karmę. No, życie jak w raju, nie? Nawet nie trzeba a, zapolować na myszkę. Wszystko jest przygotowane.
Ja jak zwykle, słuchajcie, nieprzygotowana jestem do pogody. W ogóle ubrana nie według prognozy <laughs> pogody. Jest gorąco, co po niektórzy chodzą z krótkim rękawem, no a ja mam bluzę i kurtkę. W ogóle coś takiego, o, zrobiłam, pokażę Wam. A, kurtka <laughs> jest normalnie tutaj teraz na pasie. No i, i, i nie jest chłodno, jest cieplutko, na pewno jest jak nic dwadzieścia stopni, a jak się usiądzie w słońcu, to jest jeszcze więcej. Więc no, piękny początek wiosny, prawda? Mamy dzisiaj drugiego marca i jest ciepło. Słuchajcie, znalazłam plac do ćwiczeń i zabieram się tam za ćwiczenia. Tak się cieszę, bo tutaj same kobiety są, więc chociaż troszeczkę coś poćwiczę. No, już jedna kobieta ćwiczy, więc ja też zamierzam poćwiczyć. Oj, i tutaj kocurki. I tutaj kocury. No, całkiem fajny taki, taki fajny placyk. Zaraz wybiorę sobie jakąś maszynę. O, tutaj jest fajna maszyna. Jak to się nazywa? Taki ro, ro, rower. E, no nie jest rower. To jest taki, jak tam pani właśnie z tyłu, z przodu robi. No, to jest, co to jest? Elipsyczny, tak? To jest rower elipsyczny, czy to jest a, jakoś inaczej nazywa? Czy wiecie w ogóle, co to w ogóle jest? No, to teraz będę tutaj w takim zakątku zielonym ćwiczyła spokojnie, bez zbędnej uwagi. Tutaj jest plac zabaw. No i przyszedł pan poćwiczyć. Proszę bardzo. Już mam tutaj przyjaciela. A tak naprawdę zobaczcie, jaki widok na morze. No nic, tylko się motywować i ćwiczyć. Wiosna przecież idzie. Zaraz tutaj sezon bikini się zacznie, prawda? Plażowanie. No to trzeba troszkę kondycję polepszyć, prawda? Troszeczkę poćwiczyć.
Zobaczcie, jakie piękne kwiaty tutaj. Znalazłam kolejny taki park przy morzu. Z ławeczkami, z kwiatkami. No super. Tylko spacerować, ćwiczyć, przyjść tutaj z książką. Bardzo zachęcają tutaj takie miejsce. No i dzisiaj bardzo dużo ludzi jest na zewnątrz. Po prostu wszyscy powychodzili. Mam wrażenie, że nikt tutaj nie pracuje. No i co, wystarczy dzisiaj już spacerować. Idę w stronę domu, troszeczkę się zmęczyłam, nogi czuję, więc jest super.
Wracam do domu. Winda u nas pracuje, ale nie wystarczyło mi tego jeszcze spaceru, więc postanowiłam, że wejdę jeszcze schodami do swego mieszkania, żeby tak już kon- konkretnie dzisiaj poćwiczyć. Bo nie ukrywam, że ostatnio troszeczkę słodyczy zjadłam, więc no, muszę to jakoś wyspacerować te, te zbędne kalorie. No i super spacer, w ogóle super pogoda. Normalnie się zgrzałam z tą pogodą. No, taki dzień. Mam nadzieję, że spacer Wam się spodoba. Piszcie, czy takie, takie filmy Wam się podobają. Właśnie jeśli chodzi o turecki, to też dajcie znać, czy chcecie, po, czy chcecie się nauczyć jakichś a, tureckich słówek. Chętnie z Wami się podzielę. No i już, słuchajcie, jestem pod własnym mieszkaniem. Uff, troszeczkę się zdyszałam. Tak z biegu weszłam. No. I tak, taki dzień. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!